Cześć, witajcie w kolejnym filmie z cyklu wywiadów z indeksem w kieszeni. Moim dzisiejszym gościem jest Adrian. Cześć.
Cześć.
Adrian, prowadzisz zajęcia przygotowujące z jednej strony do Olimpiady Chemicznej dla szkół podstawowych, a z drugiej strony do matury z chemii. Lecz zanim przejdziemy do tych tematów, no to jestem pewny, że nasi widzowie chętnie usłyszą parę słów na twój temat. Mógłbyś nam na przykład powiedzieć, gdzie studiujesz?
No ja obecnie studiuję na Uniwersytecie Warszawskim. Teraz tak naprawdę przygotowuję się do studiów doktoranckich.
Mhm.
No więc właśnie kończę magisterkę z zakresu biologii molekularnej. No zajmuję się szeroko pojętą biologią molekularną bakterii patogennych, czy też generalnie chorób zakaźnych.
Okej, jasne. A powiedz, skąd wzięło się twoje zainteresowanie chemią? Czy był to jakiś moment, na przykład obejrzenie serialu Breaking Bad, czy bardziej taki naturalny proces, w którym odkrywałeś to swoje zainteresowanie chemią?
Przede wszystkim już od czasów liceum bardzo mnie interesowała chemia na poziomie takim licealnym, maturalnym. Chodziłem też na kółko chemiczne, prócz wiadomego zainteresowania oczywistego biologią też. Ostatecznie wybrałem się na studia na jednocześnie kierunek chemiczny i biotechnologiczny. No i właściwie już od czasów studiów takie zainteresowanie i ta pasja chemiczna we mnie pozostała.
Mhm, czyli jakoś to po prostu stopniowo rosło po drodze.
Dokładnie.
Mhm. To przejdźmy już w takim razie do samego zagadnienia związanego z Olimpiadą Chemiczną dla szkół podstawowych, inaczej zwaną Olimpiadą Chemiczną dla juniorów. Powiedz proszę, z jakich etapów ta olimpiada się składa, czego po prostu może oczekiwać olimpijczyk?
Olimpiada składa się z trzech etapów, które są uszeregowane według nie tylko wzrastającego stopnia trudności, ale również zwiększa się różnorodność zadań, czy dochodzą zupełnie nowe tematy, zagadnienia, które pozwalają uczniowi na coraz większe zagłębienie się w samą chemię jako naukę. Etapy te, pierwszy i drugi, różnią się przede wszystkim wprowadzaniem nowego materiału. Tak naprawdę najtrudniejszy i taki najbardziej różnorodny jest etap trzeci, no wiadomo, finałowy, gdzie prócz bardzo dużego nowego działu wprowadza się również zupełnie nową formę zadań, takie zadania problemowe, bardzo, bardzo rozbudowane, które polegają na rozłożeniu danego problemu, jaki omawia zadanie, na absolutnie najbardziej podstawowe elementy, które są niezależnie potem rozpracowywane przez ucznia.
Mhm. No, czyli start w olimpiadzie czy przygotowanie się skuteczne brzmi jak nie lada wyzwanie, a jednak co roku uczniowie biorą udział w tej olimpiadzie. Jak ci się wydaje, co jest takim głównym czynnikiem motywującym do startu?
Przede wszystkim myślę, że zainteresowanie ucznia, bo olimpiada pozwala na bardzo, bardzo duże poszerzenie wiedzy ucznia na temat danego zakresu, którego dotyczy olimpiada. Więc uczniowie przygotowujący się do olimpiady mają możliwość bardzo dokładnego zgłębienia tej dziedziny, dużo większego, na dużo wyższym poziomie niż jakby uczyli się normalnie na zajęciach w szkole.
Dodatkowo olimpiada, w zależności od tego potem do jakiej szkoły uczeń aplikuje, to olimpiady bardzo często dają różnego rodzaju możliwości zwiększenia szansy danego kandydata na dostanie się do wyczekiwanego przez siebie liceum.
No jasne, ten proces rekrutacyjny do szkoły średniej jest dość stresujący dla wielu osób, więc takie ułatwienie w formie jakiejś wejściówki czy dodatkowych punktów dzięki olimpiadzie jest na pewno czymś atrakcyjnym. To skoro wiemy, czemu startować, to może przejdźmy do tego, jak skutecznie się przygotować, żeby oprócz wystartowania osiągnąć sukces. Powiedz proszę, jak wyglądają zajęcia przez Ciebie prowadzone, które no właśnie pozwalają na zdobycie niezbędnej wiedzy do olimpiady?
Przede wszystkim zajęcia mają dostosowane do tego, jak jest ułożona olimpiada, czyli od początku zaczynamy od tych najbardziej podstawowych elementów, wprowadzamy ucznia do samej chemii jako dziedziny, bo jednak chemia wyróżnia się na tle innych przedmiotów, które są prowadzone w szkole, czy na tle matematyki, czy fizyki, czy biologii, ponieważ tak naprawdę korzysta ze wszystkich tych dziedzin po trochu. Chemia jest dziedziną dla mnie stricte ścisłą, mamy tam bardzo dużo matematyki, ale opisuje świat, który również jest opisywany przez biologię, co potem jest bardzo ważne przy na przykład zgłębianiu zagadnień związanych z chemią organiczną czy biochemią. Więc ta dziedzina łączy wiele innych dziedzin ścisłych i przyrodniczych w sobie, dzięki czemu jest bardzo różnorodna i uczniowie często mają problem z takim ułożeniem sobie materiału, bo każde zagadnienie chemiczne wygląda troszeczkę inaczej i uczeń, podchodząc do chemii, próbuje ją sobie rozbić tak czysto intuicyjnie na niezależne od siebie elementy. Okazuje się, że nie możemy tego robić w ten sposób, ponieważ chemię trzeba traktować jako całość, bo jest jedną spójną dziedziną, jedną spójną nauką. Więc ja na zajęciach zawsze staram się krok po kroku ucznia wprowadzić, czym jest chemia, jak opisujemy reakcje chemiczne, jak opisujemy zjawiska, które będziemy tutaj w chemii dostrzegali. Rozbijamy je sobie na poszczególne elementy, poszczególne działy, ale za każdym razem wprowadzając nowy dział, nowe zagadnienie, nowy element, czerpiemy z zagadnień poprzednich, mówiąc, że zobaczcie, uczyliśmy się wtedy o takim mechanizmie, to jest mechanizm uniwersalny, pojawia nam się również w innych zagadnieniach, dzięki czemu uczniowie mają dużo mniej takiej nauki stricte pamięciowej, bo zaczyna im się w pewnym momencie po prostu ta chemia układać, wiązać te wszystkie elementy ze sobą w jedną spójną całość. Ponadto zajęcia zawsze staramy się dostosować do indywidualnych potrzeb ucznia, bo wiadomo, że są osoby, które wolą na przykład uczyć się ze słuchu, czyli na przykład słuchając prowadzącego. Niektórzy uczniowie potrzebują notatek, niektórzy potrzebują infografik, a inni z kolei wolą rozwiązywać ciągle zadania. Więc jesteśmy przygotowani, mamy przygotowany odgórnie materiał dla uczniów z każdymi potrzebami, z każdym sposobem tak naprawdę zdobywania wiedzy, co jest moim zdaniem takim bardzo, bardzo dużym właśnie atutem zajęć prowadzonych tutaj.
No jasne, mówisz, że tutaj kurs jest dostosowany do różnych osób, natomiast jak to wygląda, jeżeli chodzi o same formuły nauki? Czy tutaj jedynie mamy zajęcia grupowe, czy również jakieś zajęcia indywidualne są dostępne dla osób zainteresowanych?
Mamy również zajęcia indywidualne, one są prowadzone przez kurs e-learningowy, który jest obecnie prowadzony przez specjalnie przygotowaną przez nas do tego platformę, gdzie są udostępniane materiały do pracy indywidualnej ucznia. One są zrobione w różnej postaci, bo prócz prezentacji, prócz notatek, prócz infografik, schematów, zadań również z opracowanymi modelami odpowiedzi, mamy również nagrania, które są szczególnie atrakcyjne dla uczniów nie mających możliwości spotkania się z nami na żywo w trakcie zajęć w sali, czy też zajęć prowadzonych w formie webinaru. Mają oni wtedy możliwość zapoznania się z na przykład omówieniem teoretycznym tematu przez nas w postaci takiego nagrania, z omówieniem modelu rozwiązywania zadań, ale nawet z eksperymentem chemicznym. No bo wiadomo, że chemię prócz takiego czystego opisu na papierze również powinniśmy opisywać eksperymentalnie, no bo jednak to jest dziedzina doświadczalna.
No jasne, czyli mamy tutaj całą gamę tak naprawdę różnych materiałów, z którymi można się zapoznać. A powiedz proszę, czy jest jakaś taka dziedzina chemii, część chemii, która jest twoim zdaniem najtrudniejsza dla kursantów, która no właśnie tutaj przyprawia o największe bóle głowy podczas nauki?
Elektrochemia. Ona jest trudna dla wszystkich. <laughs> Nie tylko dla kursantów do olimpiady, do matury, ale również dla studentów.
Okej.
Więc elektrochemia tak naprawdę przeraża każdego. Udało nam się przez ostatni rok opracować autorski materiał do elektrochemii, który przedstawia elektrochemię tak, jak my byśmy jako, no już tutaj studenci, czy też osoby, które pokończyły studia, które mają doświadczenie z chemią, mają doświadczenie z elektrochemią, jak my byśmy chcieli być tej elektrochemii uczeni.
Okej, czyli te bóle głowy potencjalne związane z tym zagadnieniem być może są po części zmniejszone dzięki temu materiałowi.
Tak, na pewno nadal będzie ona ciężka, ale nie tak ciężka, jak była standardowo.
Okej, to dobrze to słyszeć. To zbliżając się już powoli do końca naszego dzisiejszego spotkania, chciałem Ci zadać jeszcze jedno pytanie. Czy jest jakaś taka może wskazówka lub porada, której udzielasz kursantom, dzięki której mogą się albo skuteczniej uczyć, albo być może ograniczyć stres, który na pewno jest związany ze startem w olimpiadzie?
Przede wszystkim ułożyć sobie dobrze materiał. To jest moim zdaniem kluczowe, dlatego że to też z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że jak ja się przygotowywałem do tego typu konkursów, w tym momencie mojego przygotowania pojawiał się chaos. Chciałem przerobić sobie pewną porcję materiału coraz szybciej, coraz bardziej obszernie i w pewnym momencie po prostu się gubiłem w tym, czego ja właściwie się uczę. Więc najważniejsze jest właśnie ułożyć sobie konkretny konspekt, kolejność, z jaką będziemy te zagadnienia rozpracowywać, w jakiej będziemy się tych zagadnień uczyć. Oczywiście w miarę potrzeb można dane zagadnienie sobie rozszerzyć, przede wszystkim o jakąś dodatkową porcję zadań, no bo wiadomo, że lepiej jest zrobić jedno zadanie więcej niż nie. Ale kluczowe jest właśnie opracowanie takiego Dobrego nie tylko układu pod kątem kolejności, tak jak na czym właśnie wspomniałem, że my staramy się uczniów wprowadzić w chemię od samego jej początku, od takich samych najbardziej podstawowych elementów, ale również zagłębiać się w dany element wystarczająco dobrze, tak? Nie za bardzo, nie za lekko, ale tak optymalnie.
<laughs> Jasne, no czyli taki schemat i złoty środek gdzieś tam trzeba sobie wypracować i znaleźć. No dobra, to dzięki za odpowiedzi. Myślę, że teraz już wiemy, od czego zacząć te przygotowania oraz jak skutecznie się przygotowywać do Olimpiady Chemicznej. Więc jeszcze raz dzięki za rozmowę i do zobaczenia następnym razem.
Ja również dziękuję.